Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
About my generation. This is my generation. This is my generation, baby.
Ze Stadionu Miejskiego w Ostrowie witamy Państwa bardzo serdecznie na półfinale Grand Prix Challenge. Jednym z trzech półfinałów, które dzisiaj na torach całej Europy, jedno w Togliatti, jedno w Ostrowie, a jedno na torze w Lonigo i najlepsi z tych trzech półfinałów uzyskają przepustkę do finału, który odbędzie się na torze w duńskim Vojens dwudziestego pierwszego sierpnia tego roku. W zgodnej opinii fachowców dzisiejszy półfinał w Ostrowie jest jednym z najsilniej obsadzonych i najlepszych chyba półfinałów, ale proszę Państwa, e, oczywiście pozostałe także my będziemy kibicować, zwłaszcza Polakom, których dzisiaj także w Ostrowie e, oczywiście nie mogło e, zabraknąć. E, proszę Państwa, e, mamy swoich reprezentantów. E, tutaj Stadion Miejski w Ostrowie zyskał barwy biało-czerwone. Zresztą takie są barwy także klubu z Ostrowa, biało-czerwone. To zbiegło się z tym, że delikatny lifting, lifting tego stadionu na pewno na duży plus wypadł. No a wiadomo, że pozostałość po nim to także będzie dobra sprawa, dlatego że jak już mówiłem, barwy klubu z Ostrowa dokładnie takie same i na pewno wygląda to efektownie i bardzo ładnie. A teraz już, proszę Państwa, przed nami prezentacja i zobaczymy siedemnastu dzisiaj zawodników, którzy będą walczyli o awans do finału, szesnastu i jeden rezerwowy, natomiast pięciu awansuje bezpośrednio do finału Vojens, a więc piątka tylko z tej znakomitej obsady. Z numerem pierwszym, pierwszy z reprezentantów Polski Krzysztof Kasprzak. Z numer dwa to jedyny czarnoskóry zawodnik, który ściga się na żużlu, Antonio Lindbäck, Szwecja. Potem z numerem trzecim na plastronie występujący w cyklu Grand Prix w tym sezonie z niezłym skutkiem, chociaż wielu mówiło, że zrobił wielki błąd, kiedy awansował do tego cyklu i nie będzie stanowił barwnej postaci. On tymczasem udowadnia, że wiek nie jest ważny, a umiejętności. Magnus Zetterström w Z numerem trzecim, z numerem czwartym Lee Richardson, Anglia, który zamierza powrócić do cyklu Grand Prix. Ma takie marzenie z piątką reprezentant Szwecji Daniel Nermark, Szwecja, na co dzień reprezentant R K M-u R O F Rybnik, z numerem szóstym reprezentant Polonii Bydgoszcz w tym sezonie, a także reprezentant reprezentacji Polski Grzegorz Walasek z numerem szóstym. To drugi z naszych reprezentantów. Z numerem siódmym kolejny Szwed w dzisiejszych zawodach, Thomas Jonasson, jedna ze wschodzących gwiazd szwedzkiego Speedwaya, numer osiem na plastronie w dzisiejszych zawodach. Także e, zawodnik, który prawidłowo się rozwija i oby tak dalej szedł tą ścieżką, bo uważam, że wybrał ją prawidłową. Patrick Hugard, Dania, to jest numer osiem. Z numerem dziewiątym tutaj mamy zmianę. Awizowany wcześniej był Emiliano Sanchez z Argentyny. To na pewno była wielka sensacja, ale niestety Sanchez nie dotarł do Ostrowa Wielkopolskiego i jego miejsce zajmuje Darcy Ward, reprezentant Australii, przypomnę, indywidualny mistrz świata juniorów z roku dwa tysiące dziewiątego. Z numerem dziesiątym był w cyklu Grand Prix już wielokrotnie, a on w dalszym ciągu marzy o tym, aby do tego cyklu powrócić Sebastian Ułamek z numerem dziesiątym. Z numerem jedenastym reprezentant Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii to jest Tai Woffinden z numerem jedenastym na plastronie. Jego występy w Grand Prix nie olśniewają i on sam zdając sobie z tego sprawę, że może się nie utrzymać w tym cyklu, a wszystko na to wskazuje, no będzie musiał walczyć w eliminacjach i stąd jego obecność dzisiaj w Ostrowie. Z numerem dwunastym reprezentant Rosji, jedyny reprezentant Rosji dzisiaj w Ostrowie, Roman Poważny z numerem dwunastym. Numer trzynaście to kolejny z reprezentantów Polski, dobrze czujący się na ostrowskim owalu Rafał Dobrucki. Numer czternaście reprezentant Australii, kolejny reprezentant Australii w dniu dzisiejszym Rory Schlein z piętnastką Matej Żagar, reprezentant Słowenii, który gdzieś zatrzymał się w swoim sportowym rozwoju. Wydawało się, że to będzie zawodnik naprawdę światowy, a gdzieś brakuje czegoś temu zawodnikowi, żeby skoczyć na wysoki pułap i swoje umiejętności, duże, które niewątpliwie posiada, udowodnić w wielu turniejach. Z numerem szesnastym Troy Batchelor, reprezentant Australii, I z numerem siedemnastym jako zawodnik rezerwowy Matej Kus, reprezentant Czech. A więc tak, Kasprzak, Lindbäck, Zetterström, Richardson, Nermark, Walasek, Jonasson, Hugard, Ward, Łamek, Wolfinden, Poważny, Dobrucki, Schlein, Żagar, Bachelor i Matej Kus z numerem siedemnastym. Jeszcze krótkie dane toru. Proszę Państwa, dwanaście tysięcy pojemność stadionu, myślę, że dziś około pięciu, sześciu tysięcy dzisiaj na obecnych na tym turnieju. Długość toru trzysta siedemdziesiąt dwa metry, rekord toru Robert Miśkowiak sześćdziesiąt trzy zero pięć ustanowiony dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dziewiątego i dzisiaj tutaj organizatorzy, bo rozmawiałem z Januszem Stachyrą przed tym turniejem, przygotowali taki tor, gdzie będą starali się, aby ten rekord toru ustanowiony przez Miśka w roku ubiegłym pobić. Czy im się to uda, przekonamy się za około dwie godziny, czy będzie taki zawodnik, który dzisiaj będzie mógł ochrzcić się mianem nowego rekordzisty ostrowskiego owalu. A my przenosimy się do Parku Maszyn. Możemy? Najsilniej obsadzony półfinał Grand Prix Challenge chyba w Ostrowie, zdaniem fachowców. Panie Marku, obsada znakomita. Wszyscy mówią tak, że to finał przedwczesny jest dzisiaj.
No właśnie dziwię się, jak to tam się dzieli tymi yy, nazwiskami, że tak się stało, że dzisiaj tylu bardzo dobrych zawodników spotkało się w półfinale. No ale nic nie poradzimy.
Polacy mimo tego, że są w liczebnej przewadze nad swoimi konkurentami, nie będą faworytami, bo tylko piątka awansuje. Ciężkie bardzo zadanie przed naszymi chłopcami.
Znaczy, trudno mówić, że nie są faworytami, są u siebie i, i wierzę, że będą dominować na ostrowskim torze.
Panie Marku, jedno pytanie na koniec. Druga liga dzisiaj w Ostrowie i taka impreza. Czy myśli pan, że to jest dobrze dla polskiego żużla, że na torach drugiej ligi promuje się takie, tego typu imprezy? Czy to jest dobrze dla tych ośrodków? Czy jednak pan uważa, że tego typu imprezy powinny być klasy przynajmniej wyżej organizowane?
To znaczy, zależy gdzie. No, y, Ostrów y, ma bazę, ma dobry tor i zasługuje na to, żeby, żeby mieć y, takie zawody. Ja się bardzo cieszę, no, bo to, że ktoś jest w pierwszej lidze czy w drugiej, to nie znaczy, że, że nie ma warunków do y, organizowania dobrych imprez. Ostrów już tu robił finał Mistrzostw Świata juniorów dwa lata temu i była to impreza bardzo udana. Ja życzę Ostrowowi jak najlepiej, bo, bo tu ludzie żyją żużlem i, i szkoda, że tak się stało, że, że Ostrów został zdegradowany, ale mam nadzieję, że młodzi tutaj prężni prezesi doprowadzą klub z powrotem wróci na właściwe tory.
Dziękuję.
Dziękuję.
Z trójką dzisiaj Magnus Zetterström na ostrowskim torze. Pytanko na pewno pierwsze o tym, jak czuje się po tym upadku w Grand Prix w Toruniu. To jest na pewno, potem zapytamy o plany na dalszy cykl Grand Prix, o nastrój przed drużynowym Pucharem Świata, który już za niecały miesiąc. First question for you. How do you feel after you crashed in Grand Prix of Europe on Toruń?
Yeah, I feel pretty good, you know. It's uh, not hundred percent, but uh, it have been worse, so um, no, I feel okay.
Tell me something about the track today of Ostrów.
No, it's feel very good, you know. The track looks brilliant, and uh, we were. It's a very hot weather today, and uh, I think it will be a very good racing track today. Uh, there are many riders that are good here today, so um, be a tough meeting.
Let's come back to Grand Prix. Uh, are you satisfied of your result in Grand Prix in the current season?
Yeah, you know, I'm, I'm top ten now, but uh, I would like to be top eight, of course, but uh, I've had a little bit of unluck uh, in Copenhagen when Tai Woffinden fall off the bike and uh, the referee stopped the race, and uh, I couldn't manage to win the race again. Uh, otherwise, I've been in
A więc krótki skrót tego, co powiedział Magnus. Interesujące zawody, jak chodzi o drużynowy Puchar Świata, to jego zdanie będą i ciężko wskazać faworyta. Jest zadowolony ze swoich wyników w Grand Prix, chociaż rzeczywiście pewien niedosyt pozostaje po tym wyniku w Toruniu, kiedy to Artur Mroczka wjechał w niego i musiał obejść się smakiem awansu do półfinału. Czuje się dobrze po tym upadku w Toruniu, chociaż oczywiście nie na sto procent jest sprawny, ale postara się pojechać dzisiaj najlepiej, jak tylko będzie potrafił. To ocenia jako dobry, przyczepny, e, powinien trzymać na całej długości i szerokości. E, to tyle. Magnus Zetterström w skrócie z Parku Maszyn.
who can win. It's um, everybody is compared to, to win this meeting.
Thank you very much.
Thank you. Dziękuję.
Roman Poważny będzie walczył na, do awans do finału Grand Prix Challenge. Ciężkie zadanie, Roman, dzisiaj w Ostrowie. Wielu dobrych zawodników, jak widzisz swoje szanse przed tym turniejem?
No wszyscy teraz mamy równe szanse i będę walczył i chcę się dojść, wejść do finału, no także mamy jakieś tam szanse, także zależy wszystko od sprzętu, teraz dziwnie się zachowują na nowych tłumikach, no zobaczymy, jak to wyjdzie.
No właśnie, nowe tłumiki to jest zagadka dla wielu zawodników. Jedni je sobie chwalą, inni twierdzą, że to jest totalne nieporozumienie. Jak ty je oceniasz, bo na pewno miałeś okazję już na nich jeździć.
No jeździł na ćwierćfinale i to naprawdę dla mnie nieporozumienie, ja nie umiem tego zrozumieć, że mój najlepszy silnik, który jeździł w Balakowo najlepiej, całkiem nie dał rady. Przesiadł się na inny, na, na, na słabszy, to było już lepiej. Dziwnie to się zachowuje silnik.
Drużynowy Puchar Świata przed nami. Nie macie na razie Emila Sajfutdinowa, nie wiadomo, kiedy Emil wróci. To jest na pewno spore osłabienie przed tymi rozgrywkami dla waszej drużyny.
Ale mam nadzieję, że wróci. Już widziałem, że on Zdrowy jest cały, także już chyba będzie z nami jechał, także damy radę.
Jaki jest, Roman, sekret powrotu do dobrej dyspozycji rosyjskiej drużyny? Kilka lat temu nie liczyli się w Europie praktycznie w ogóle. Od kilku sezonów widać to, że Rosjan zaczynają się bać najwięksi tuzowie. Pokazaliście w Lesznie w zeszłym roku, że potraficie się ścigać. No właśnie, cały czas rosyjski żużel idzie w, w górę, czy tylko ja mam takie wrażenie?
No, fajnie, że przyszedł Emil i ciągnie wszystkich nas za uszy z tego z bagna, no i się odbudujemy, no cały czas, niech się boją, no mamy jeszcze teraz Wadim Tarasenko, i także mamy parę chłopa- chłopaków, nawet w Balakowie jest młody, także rosną, rosną nowe kadry.
Dziękuję.
Dzięki.
I już jesteśmy z powrotem tutaj po wywiadach w Parku Maszyn. Pierwszy bieg tego, mam nadzieję, ciekawego turnieju, bo jak już Państwo sami widzą, obsada naprawdę jest imponująca. No i tutaj może być dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo kolorowo w Ostrowie. Krzysztof Kasprzak w kasku czerwonym z pola pierwszego, potem Antonio Lindbäck na polu drugim w kasku niebieskim, pole trzecie kask biały, to Magnus Zetterström i pole czwarte kask żółty Lee Richardson, Wielka Brytania, najbliżej ogrodzenia. No, proszę Państwa, emocje już tam się rozpoczynają. Tutaj każdy punkt jest ważny. Strata punktów, przewiezienie zera w którymkolwiek z biegów, no na pewno powoduje wielką nerwówkę potem, bo trzeba będzie te punkty odrabiać. A przypomnę po raz kolejny, że tylko pięciu awansuje do wielkiego finału, który dwudziestego pierwszego sierpnia w Vojens na torze Ole Olsena i tam ta, z tych trzech półfinałów z szesnastki najlepszych awansuje tylko trójka do cyklu Grand Prix, a więc awans tutaj to jest dopiero przedostatni schód do krainy szczęścia, jakim nazywa się cykl Grand Prix. Kasprzak w czerwonym, Lindbäck w niebieskim, Zetterström w białym, Lee Richardson w kasku koloru żółtego na czwartym polu. Bardzo blisko tam ogrodzenia stanął Anglik. Jeszcze podjeżdża Zetterström, już wszystko chyba w porządku. I Adriana Kocięba, która podprowadza zawodników w Ostrowie, już daje znak, że wszystko jest ok. Długo trzymał sędzia zawodników pod taśmą. Dobrze Kasprzak, ale nakryty przez Lindbäcka natychmiast. I już brazylijski Szwed prowadzi. Kasper drugi, trzeci Magnus czwarty Richardson, a więc jak na razie przewaga Antonio Lindbäcka.
Kapitalnie, w kapitalnym stylu prowadzi swój motocykl Lindbäck. No i teraz tylko możemy się zastanawiać, co będzie dalej. Teraz błąd Magnusa Zetterströma. Jeszcze jedno okrążenie. Lindbäck jedzie za trzy, za dwa Kasprzak, trzeci Magnus, czwarty teraz Lee, chociaż teraz znowu zamienili się miejscami. Trwa tam walka o jedno oczko, teraz Magnus nakryje swojego rywala, musiał ratować się przed upadkiem. Lee Richardson, no i Lindbäck w swoim stylu, e, przy cudownej sylwetce na motocyklu wygrywa ten wyścig, a więc trzy punkty dla Antonio Lindbäcka, dwa punkty dla Krzysztofa Kasprzaka, jedno oczko zdobył Magnus Zetterström bez punktu w tym pierwszym biegu. Lee Richardson nie jest niespodzianką, nie są niespodzianką te wyniki pierwszej odsłony, ale jak na razie widać mało walki, no może poza pozycją trzy i cztery. Proszę Państwa, przed nami już druga odsłona. Nim kolejny Polak, Grzegorz Walasek, a skład przedstawia się tego drugiego biegu następująco. Daniel Nermark z pola pierwszego w kasku koloru czerwonego. Potem po jego prawej ręce jego kolega z reprezentacji Szwecji Thomas Jonasson. Na polu drugim w kasku niebieskim, pole trzecie kask biały, to Grzegorz Walasek, reprezentant Polski, i pole czwarte kask żółty Patryk Hugard, reprezentant Danii. Jak na razie dobrze Kasprzak za dwa, to nie jest zły wynik. Teraz na pewno będzie miał pole do popisu Grzegorz Walasek, on na polu trzecim w kasku białym, ale pokazał Antonio Lindbäck, że z tego drugiego pola można jechać znakomicie na tym drugim polu. Tym razem Jonasson, Nermark na polu pierwszym w kasku czerwonym, no i najbliżej płotu młodziutki Patryk Hugard, dwudziestodwuletni, który na pewno ma ogromną chrapkę na cykl Grand Prix. Taśma w górze, kto najszybciej, dobrze. Nermark w czerwonym, ale zamknięty Daniel Nermark.
Walasek tam ostro na wyjściu z wirażu. Jonasson pierwszy, teraz Nermark już trzeci, czwarty. Patryk Hugard, Daniel Nermark bardzo ostro pod Grzegorza Walaska, ten jednak nie dał za wygraną. Jest Grek drugi, trzeci Nermark, czwarty Patryk Hugard. A prowadzi Tomas Jonasson, to na pewno spora niespodzianka, bo wcześniej, bo prędzej postawiłbym na Nermarka właśnie w tym wyścigu. Ale to jest kolejny dowód na to, że to drugie pole, mówili o tym zawodnicy, że to drugie pole będzie dzisiaj, przynajmniej w początkowej fazie tych zawodów, trzymać. No i jak na razie tak się dzieje, bo zawodnik z drugiego pola po, po raz kolejny wygrywa wyścig. Oczywiście, jeżeli Jonasson nie popełni tutaj błędu. A więc Jonasson, drugi Walasek, trzeci Daniel Nermark, czwarty jest Patryk Hugard. Dokładnie w takiej kolejności zawodnicy mijają linię mety. Tomas Jonasson zdobywa zatem w tym biegu trzy punkty, dwa punkty dla Grzegorza Walaska, jeden punkt Daniel Nermark, bez punktu w tej odsłonie Patryk Hugard. To są oficjalne wyniki biegu drugiego, a więc jak na razie, jak chodzi o Polaków, to jest dobrze, bo dwie dwójki mamy, pierwsza dwójka Kasprzaka, druga dwójka Grzegorza Walaska. Jeszcze kibice dobrze nie zdążyli ochłonąć. Po biegu drugim, a już trzeciego gonitwa przed nami. Sebastian Ułamek na polu pierwszym w kasku czerwonym, potem Tai Woffinden, to jest pole drugie kask niebieski, pole trzecie kask biały Darcy Ward i pole czwarte kask żółty Roman Poważny, który, jak słyszeli Państwo, nadzieję ma ogromną na to, aby powrócił do reprezentacji. Emil Sajfutdinow, ta kontuzja Emila pechowa dla niego, opuszczone cykl Grand Prix, opuszczone mecze ligowe, to są wszystko straty finansowe ogromne dla tego zawodnika, no ale niestety taki jest żużel, że czasami się wygrywa i przywozi trójki, zdobywa medale, a czasami niestety kończy się w szpitalu po upadku, no i trzeba niestety przeżyć to, trzeba to przyjąć do wiadomości, nic się nie zrobi, jak mówią zawodnicy, bo to, co się stało, to już się nie odstanie. Ułamek na czerwono, na niebiesko, Woffinden na Biało Ward na żółto, Roman Poważny. Przed nami trzecia gonitwa dzisiejszego wieczoru. Dobrze Sebastian Ułamek z tego pierwszego pola, ale dobrze także Poważny, który już zamknął swoich rywali. I jest Roman Poważny liderem w tym wyścigu. Tam napędza się w kasku białym Darcy Ward, ale Rosjanin widzi to, zamknął mu tam drogę. I popularny Ropa z przodu. Darcy Ward drugi, trzeci Ułamek, czwarty. Jak na razie Tai Woffinden bardzo blisko Poważnego. Jest Ward Poważny, to jednak stary Lee, stary Wyga. I Darcy Ward będzie musiał napracować się, aby minąć Romana Poważnego. Teraz atak przy krawężniku. Poważny zorientował się jednak w sytuacji. Zostawia miejsce tam na atak, ale kapitalnie teraz zamknął swojego rywala przy kredzie. Musi Ward wymyślić coś jeszcze ekstra. Tymczasem kłopoty ma Sebastian Ułamek, bo do skóry dobiera mu się jadący w kasku niemieckim Tai Woffinden. Poważny bezbłędnie, bezbłędnie mknie do mety po trzy punkty. Ward bardzo blisko, ach jak blisko jest Darcy Ward, ale to Poważny będzie zwycięzcą tego biegu. Tak jest, kapitalna walka, cudowny wyścig. Znakomicie blokował swojego rywala Roman Poważny. No i wielkie brawa dla tej dwójki, bo było na co popatrzeć już na początku tych zawodów. Pierwsze miejsce i trzy punkty Roman Poważny, dwa punkty zdobywa Darcy Ward, jedno oczko dla Sebastiana Ułamka bez punktu na razie Tai Woffinden i on na pewno już wielka strata na początku tego turnieju. Będzie musiał gonić, gonić, tym bardziej biorąc pod uwagę jego pozycję w Grand Prix, no musi postarać się awansować do finału Vojens. Czwarty bieg będzie nam kończył pierwszą serię startów w dzisiejszych zawodach i zobaczymy czwartą czwórkę dzisiejszego wieczoru na stadionie w Ostrowie, ale po te trzy biegi pokazują, że będzie walka dzisiaj na tym torze, który znakomicie przygotowany do tych zawodów. Matej Zagar, pole pierwsze kask czerwony, potem w kasku niebieskim Rory Schlein, Australia, pole trzecie kask biały Troy Batchelor, reprezentant kraju kangurów, i na polu czwartym w kasku żółtym Rafał Rafi Dobrucki, najbliżej ogrodzenia. Polacy jak na razie dwa dwa jeden, a więc jeden punkt Sebastiana Ułamka, ale myślę, że kiedy on przełoży się, powinno być już lepiej.
Ja tutaj oczywiście nie powinienem kibicować, może tak, nie powinienem być stronniczy, ale wiadomo, że no kiedy tutaj Polacy prezentują się na torze, to serducho bije im nie mocniej, no i trudno czasami o obiektywizm, o brak jego właściwie, za który Państwa przepraszam, jeżeli oczywiście coś takiego się stanie. Zagar na czerwono, na niebiesko Schlein, na biało Batchelor, na żółto Rafał Dobrucki, przed nami czwarta gonitwa. Dobrze Dobrucki z tego czwartego pola, ale zabrakło tam dojazdu, chociaż teraz nieźle. Rafi powinien wyjść na pozycję pierwszą, tak jest, kapitalnie pojechał. Popularny żyrafa już z przodu. Drugi Żagar, trzeci teraz w kasku białym Batchelor i zamyka jak na razie stawkę rywali Rory Schlein. A więc jak na razie najlepiej Dobrucki. Z Polaków oczywiście biorąc pod uwagę i mając chęci na to, że tą trójkę dowiezie do mety. Jest Dobrucki z przodu, drugi w dalszym ciągu Zagar, który teraz próbuje nieco bardziej wąsko pojechać, bo tam jest ładna ścieżka, gdzie trzyma, co było widać na wyjściu z tego wirażu, gdzie odrobił trochę metrów do Dobruckiego. Trzeci w dalszym ciągu Batchelor, w dalszym ciągu czwarty jest Rory Schlein. W tym biegu już jest wszystko, chyba wszystko jasne, chociaż teraz Schlein stara się dogonić Batchelora. Ten jednak nie popełni błędu i w takiej kolejności właśnie zawodnicy dojeżdżają do mety, chociaż teraz do końca jechał Rory Schlein. No właśnie, ciężko powiedzieć, jak to będzie punktowane. Rafał Dobrucki na pewno za trzy, na pewno dwa Matej Zagar, ale poczekajmy na miejsce trzecie, czwarte. A jednak Troy Batchelor i bez punktu Rory Schlein. Proszę wybaczyć te zawahanie moje, ale mamy stanowisko komentatorskie dokładnie naprzeciw startu, na środku pierwszego wirażu i z tej perspektywy nie do końca zawsze dobrze widać. Wiadomo, że ja widzę pod kątem, a chciałby Państwu podać po prostu dobre wyniki. A więc koniec pierwszej serii. Faworyci i powygrywali, i potracili punkty.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.